Witam serdecznie. W danym odcinku chciałem opowiedzieć, jak szukać działki oraz jak sprawdzić działkę, którą już wybraliśmy. Zacznijmy od pierwszego punktu, jak szukać działki. Obecnie znamy takie metody jak szukanie działki w internecie, szukanie działek przez różne biura nieruchomości, szukanie działek drogą pantoflową, czyli rozmowa z najbliższymi znajomymi bądź nieznajomymi też, czy ktoś słyszał o jakiejś działce, ale też można wyróżnić takie niekonwencjonalne metody szukania działki, jak na przykład zostawienie gdzieś ulotki albo gdzieś jakiegoś ogłoszenia, że kupię działkę w tej okolicy. I ta metoda według mnie jest najlepszą metodą, gdzie można znaleźć działkę dużo taniej niż w internecie. Działkę, która jest po prostu w lepszym położeniu, z lepszą infrastrukturą. Na pewno podczas poszukiwań odpowiedniej działki nie powinniśmy się zamykać na poszczególne metody, powinniśmy korzystać z wszystkich metod. Natomiast będę chciał tutaj wyszczególnić tą jedną, czyli zostawienie ogłoszenia na słupie, na drzewie, na przystanku, na tablicy ogłoszeń, czy też jakiejkolwiek ulotki gdzieś w pobliskim sklepie, czy w jakimś miejscu, gdzie dana działka się znajduje. Przede wszystkim robiąc takie rzeczy należy rozejrzeć się też po okolicy, w której chcemy kupić odpowiedni teren, czy nie są gdzieś wbite jakieś tak zwane pachołki z ogłoszeniem, czy nie są wywieszone jakieś banery, bo to może w pewnym stopniu przybliżyć nas do kupna tej działki w odpowiedniej cenie. Tym bardziej, gdybyśmy znaleźli taką działkę, gdzie jest ogłoszenie, że sprzedam tą działkę, ale ona nie widnieje w internecie, to gwarantuję, że cena za ten zakup będzie dużo niższa niż ta działka by widniała. Na początku przeznaczmy sobie jakąś sobotę, jakąś niedzielę, aby wsiąść w auto i pojeździć po okolicy, w której dane działki nas interesują. Gdy będziemy widzieć kogoś, kto przechodzi chodnikiem, bądź też kogoś, kto pracuje na swojej posesji, jednego z sąsiadów działki, która nam wpadła do oka, możemy go zapytać, czy nie słyszał o sprzedaży jakichś gruntów w najbliższej okolicy. W większości przypadków okaże się, że ktoś nie słyszał albo nie wie nic o danej działce, żeby ktoś tu coś miał na sprzedaż. Zawsze można jednak zostawić numer telefonów. Gdyby jednak coś, jakiś sąsiad coś mu powiedział albo coś się gdzieś dowiedział. Na pewno to nikomu nie zaszkodzi, a może się okazać, że jednak ktoś z rodziny ma do sprzedania działkę, bo zazwyczaj na tych spotkaniach rodzinnych Rozmawia się o różnych rzeczach i często można się dowiedzieć właśnie takie rzeczy, że ktoś będzie planował coś sprzedawać, czy to działkę, czy samochód, czy jakieś inne produkty. Przede wszystkim działki, które znajdują się w internecie lub działki, które są polecane przez biura nieruchomości, są to działki, które nie mogą znaleźć potencjalnego kupującego, bo czy niejednokrotnie ty nie miałeś tak, że gdy nie mogłeś czegoś sprzedać, to dawałeś ogłoszenie w internecie, dawałeś ogłoszenie w biurze nieruchomości, jeżeli to było na przykład mieszkanie? Bo jeżeli masz produkt, który jest dobry, jest w dobrej lokalizacji, jest w dobrej cenie, to nie potrzebujesz takich osób, które pomogą ci w tej sprzedaży. Dodatkowo biura nieruchomości, jak się niektórym wydaje, to nie są osoby, które są w stanie tą działkę prześwietlić od A do Z i powiedzieć, co tam z tą działką może być nie tak, co jest w miejscowym planie obok i tak dalej. Zazwyczaj są to osoby, które mają bardzo małe pojęcie o danej działce. One wiedzą, w jakiej ona jest cenie, one wiedzą, w jakiej ona jest położeniu, wiedzą, jak troszkę zbić sceny, wiedzą dużo różnych rzeczy, ale nie pod względem takim, gdzie ty kupując tą działkę, potem będziesz miał problem z tą działką, przez co nie sprawdziłeś. Kolejno powiem, jak sprawdzić tą działkę i co należy zrobić przed kupnem takiej działki. Zanim jednak zaczniemy poszukiwania w terenie, powinniśmy wcześniej sprawdzić sobie w miejscowym planie zagospodarowania, gdzie konkretne grunty mają przeznaczenie budowlane, czyli oznaczone są tak zwanym symbolem M jako mieszkaniowe. Po to, żeby nie wybierać działek, które mają na swoich na przykład posesjach wykopaliska zaznaczone, bo z tym zawsze jest troszkę trudniej, co nie znaczy, że nie jest to niemożliwe, żeby nie wybierać działek, gdzie przechodzą jakieś cieki wodne, są jakieś urwiska i tak dalej, i tak dalej. Jak to zrobić? Powinniśmy wygooglować miejscowy plan zagospodarowania danej miejscowości, w której szukamy działkę. Wkraczamy również w zakres, w którym sprawdzamy działkę po znalezieniu jej, czyli wstępnym takim krokiem po sprawdzaniu miejscowego planu zagospodarowania znajdujemy tą działkę oznaczoną numerem tej działki. Na niej można na miejscowym planie zagospodarowania często też znaleźć instalacje i sieci, które są w najbliższej okolicy, ale możemy się też przede wszystkim dowiedzieć bardzo ważnej rzeczy, czy nasz sąsiad, który mieszka obok, czy jego teren również znajduje się w miejscowym planie zagospodarowania jako mieszkalnictwo jednorodzinne, czy też wielorodzinne. Dlaczego? Bo jeżeli się okaże, że w działce, którą wybraliśmy, po sąsiedzku znajduje się w miejscowym planie zagospodarowania teren oznaczany literką U, to już nasz sąsiad dosłownie za płotem może na tym terenie wybudować sobie budynek usługowy. To też w miejscowym planie zagospodarowania jest określone, co konkretnie, jakiej powierzchni i tak dalej może sobie wbudować, lecz jest to już w pewnym zakresie dla nas informacją, że raczej nie powinniśmy się spodziewać domku jednorodzinnego u sąsiada, tylko raczej jakiejś budowy usługowej. Niejednokrotnie można te plany zmieniać, czyli jeżeli ten sąsiad by chciał sobie z terenu usługowego zmienić na mieszkalny, musi do urzędu gminy złożyć taką informację, ale jest to tylko i wyłącznie możliwe wtedy, kiedy ten plan się zmienia raz na kilka lat, co nie znaczy też, że zostanie mu na to pozwolone. Podsumowując dany punkt, gdy już mamy wybraną działkę lub gdy jesteśmy na etapie jej wyboru, bardzo ważne jest sprawdzenie sobie miejscowego planu zagospodarowania, co znajduje się na działce. Często na tym planie są już zaznaczone sieci lub co w obrębie danej działki po sąsiedzku jest planowane do zrobienia. Istnieje również taki portal, który nosi nazwę GeoPortal. Na nim również można sobie znaleźć instalacje, jakie dochodzą w obrębie naszej działki. Po nim możemy się dowiedzieć, czy na naszej działce znajduje się woda, gaz, prąd, czy też kanalizacja. Jednak nie dla wszystkich miejscowości jest to tak szybko uaktualniane. Dla tych mniejszych na pewno jest dużo wolniej, więc niech to nie będzie dla nas wytyczną przy kupnie działki. Gdy wybraliśmy konkretną działkę, musimy się dowiedzieć, jak jest z mediami na tej działce. W większości sprzedawanych działek ma w opisie taką informację, że media są w zasięgu. To znaczy, że te media sobie samemu trzeba dociągnąć na własny koszt, natomiast nie powinno być z nimi problemu.
Jeśli chodzi o wszystkie konkretne media, najłatwiejszym przypadkiem jest, jeżeli działka leży przy drodze, bądź też do działki dochodzi droga, której tylko i wyłącznie my jesteśmy właścicielami. Dlaczego? Bo jeżeli do działek dochodzi droga, której jesteśmy współwłaścicielami, to na każdą przyłącz, każdą po kolei muszą wyrazić zgodę współwłaściciele. I nie jest to zrobione tak, że można to na jednym bloczku otrzymać pozwolenie od sąsiadów, współwłaścicieli, że wyrażają zgodę na przekopanie tej przysłowiowej działki, która jest drogą. Tylko za każdym razem musi być to osobny szablon, na przykład szablon gazownictwa, czy też szablon Tauronu. Jeśli chodzi o prąd, generalnie z prądem nie ma problemu z przyłączem, nie jest to jakoś bardzo kosztowne. Mamy tam standardową opłatę, w której do iluś tam metrów robią przyłącz. Zresztą tak samo jak i w gazie mamy tam standardową opłatę stałą, która wynosi około 2300 zł i w tej opłacie jest przyłącz gazu do 15 metrów. Każdy metr powyżej płaci się tam dodatkową kwotę około 100 zł. I największym problemem w przyłączu gazu może być tylko to, czy dana linia zasilająca nie jest zlokalizowana u sąsiada, bo jeżeli przyłącz idzie drogą własnościową, czy też z drogi jakby gminnej, tam nie powinno być żadnego problemu. Problemem może być tylko zgoda uzyskana od sąsiada, bo na przykład sąsiad stwierdzi, że nam nie pozwoli rozkopać swojego podwórka, bo ma na przykład ułożoną kostkę. No i wtedy też sąsiad musiałby podpisać dożywotnią służebność do spółki gazownictwa, gdzie zgadza się w razie awarii, żeby oni na przykład przyjechali, rozebrali mu tą kostkę i sobie tam coś naprawiali. Co jest raczej niespotykane, żeby takie awarie były, ale zawsze jest to jakaś tam możliwość. Dość dużo osób budujących obecnie dom na działce nie ma możliwości przyłączenia się do kanalizacji, przez co muszą w projekcie zawrzeć informacje odnośnie wybudowania tej nowoczesnej oczyszczalni ściekowej, a za tym idzie dużo, dużo różnych obostrzeń, ale o tym w innym odcinku. Dlatego też bardzo ważne jest, żeby na naszej działce lub też w okolicy naszej działki znalazła się kanalizacja. Jeżeli ta kanalizacja będzie na sąsiedniej działce, gdzieś tam w rogu, to wątpię, żeby sąsiad nie zgodził się na przyłącz do tej kanalizacji, bo nikt chyba z nas nie chce wąchać zapachów oczyszczalni ścieków. Jeśli chodzi o wodę, to z wodą jest podobnie jak i z innymi mediami. Jeżeli woda będzie ciągnięta przez nasz teren, czy też naszą drogę, czy też z terenu takiego przydrożnego na naszą działkę, z tym nie ma większego problemu. Jest dużo papierków, dużo tam pism i tak dalej, ale to wszystko to jest normalna rzecz. Problemem może być tylko to, jeżeli przekopać się musimy tak jak w przypadku gazu, do kogoś, kto nam da jakby przyłącz tej wody. Za każdym razem problemem z mediami będzie to, jeżeli nie będziemy mogli samowolnie ustanowić jakby przyłącza, czyli iść do wodociągów, iść do Tauronu, czy iść do PGNiG-u i podpisać z nimi umowę na przyłącz, tylko będziemy musieli zbierać różne potrzebne oświadczenia, prośby, zgody na służebności od sąsiadów, bo jeżeli będzie im to przechodziło przez miejsce, gdzie jest im to niewygodne, będzie to stanowiło problem. No i nie ma się też co dziwić, bo każdy z nas, kupując działkę, ma tam w głowie jakiś tam plan, jakby chciał sobie ją zaaranżować, gdzie chciałby sobie coś zrobić i powiedzmy sobie szczerze, że jeżeli to wykonamy w 90, nawet 80% i nagle przychodzi sąsiad i chce nam rozkopać to podwórko, które już wsadziliśmy bardzo dużo pieniędzy i pracy pod ułożenie kostki, no to jest to dla nas trochę tak niezbyt przyjemna informacja. I jeżeli sąsiedzi nie żyją ze sobą zbyt dobrze, to po prostu się na to nie zgadzają. Dlatego szukając działki powinniśmy szukać działkę, która jest bezpośrednio połączona z drogą gminną lub też z drogą, do której my mamy prawo własności. Są też takie skrajne przypadki, kiedy działka leży przy drodze gminnej, natomiast w tej drodze gminnej w najbliższej okolicy nie występują żadne media. Dlatego bardzo ważnym jest sprawdzenie obecnej działki, którą chcemy kupić w miejscowym planie zagospodarowania, bo tam rozrysowane są wszystkie instalacje. Tam też znajduje się zapis o istniejącej linii zabudowy, czyli jak daleko musimy się oddalić od drogi z początkiem naszego domu. W kolejnym kroku trzecim powinniśmy sprawdzić, czy na naszej działce nie znajduje się jakaś przykładowa studnia. Dlaczego? Choćby dlatego, że w mojej sytuacji w księgach wieczystych był zapis, że wszyscy sąsiedzi dookoła mają dożywotni dostęp do tej studni i to był zapis z 1900 któregoś roku, początki 1900 któregoś roku.
Ja na tej mojej działce szukałem tej studni, bardzo ciężko mi było jej znaleźć i nie znalazłem. Co się okazało, zapis ten dotyczył działki, do której jestem współwłaścicielem, czyli tej drogi dojazdowej i tam znajduje się dana studnia, która oczywiście jest już niefunkcjonującą, w zasadzie to jej nie ma, ale jest tam taki zapis, że jeżeli na przykład ta studnia byłaby u mnie na działce, to jeżeli ja będę wykonywał ogrodzenie, to mam go wykonać tak, żeby każdy z sąsiadów, którzy ma wpisany dożywotni dostęp, bez problemu, bez jakichś tam dodatkowych sposobności mógł się dostać do tej studni i korzystać z tej wody. W kolejnym etapie powinniśmy zobaczyć, czy na działce obok, przy samej granicy, co jest nie do końca legalne, natomiast bardzo dużo tych starych domów zostało tak jeszcze budowane, na przykład 2-3 metry od granicy i to były domy drewniane, to z tym może być właśnie największy problem, gdyż w rozporządzeniu w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, jest jasno napisane, że między domami murowanymi odległość nie może być mniejsza niż 8 metrów, czyli generalnie sąsiad się 4 metry od granicy oddala z domem murowanym, my się 4 metry od granicy oddalamy z domem murowanym. Są tam jeszcze jakieś tam obostrzenia, że może być to 3 metry w przypadku budynku zwróconego ścianą bez okien i bez drzwi w stronę do tej granicy i nie ma problemu. Natomiast jeżeli mamy działkę przysłowiową 20 metrów i naszym sąsiadem 4 metry od granicy jest dom, który jest domem drewnianym, no to tu już musimy liczyć na większe odległości i w tym przypadku odległość między domem drewnianym a domem murowanym nie może być mniejsza niż 12 metrów. A jeżeli ten dom jest postanowiony 4 metry od granicy, to jest to dla nas jasne, że my musimy się oddalić o 8 metrów od granicy. I w przypadku, kiedy mamy działkę o szerokości 20 metrów, odejmujemy sobie 8 metrów od granicy, zostaje nam 12 i 4 metry od drugiej granicy zostaje nam 8. No i tu mamy problem, bo dom o szerokości 8 metrów jest to dość wąski dom, żeby nie powiedzieć mało spotykany. Jeżeli w drugim przypadku dom sąsiada drewniany stoi Na przykład 8 metrów od granicy, ale my również chcemy postawić dom drewniany, to musimy się również 8 metrów odsunąć, ponieważ według paragrafu 271 odległość ta nie może być mniejsza między domami dwoma drewnianymi niż 16 metrów. Bez względu na to, czy są okna zwrócone w kierunku w kierunku granicy, czy też nie. Jeżeli więc u sąsiada na przykład dom drewniany stoi 4 metry od granicy, to my musimy się odsunąć co najmniej 12 metrów od granicy i to może być problem w przypadku, gdy mamy działki prostokątne, czyli na przykład 25 na 50, bo tutaj ostatnim takim punktem to przypadek, kiedy działka znajduje się wzdłuż drogi gminnej i mimo że fizycznie z tej drogi gminnej jest wjazd na tą działkę, nie oznacza to, że formalnie jest ten wjazd zrobiony i możemy nie dostać pozwolenia na budowę. Dlatego przy kupnie działki należy to sprawdzić. To dzisiejsze nagranie było moim pierwszym nagraniem i w tym pierwszym nagraniu chciałem tutaj pokazać te podstawowe kroki, jakie należy wykonać przy kupnie działki. Mam nadzieję, że będzie to dla wszystkich jasne, a jeżeli nie, zawsze można w komentarzu zapytać o konkretny podpunkt. Jeżeli będę mógł pomóc, jak najbardziej się wypowiem w tym temacie. Subskrybuj mój kanał. Cześć.